Które składają po 55, nie po 61. To jest jedno. Drugie, piękne, piękne, piękne słowa, znaczy te słowa zawsze mi utkwiły, ktoś tu ciągle powtarza. Nie zgodzę się, żeby ktoś mi wkładał w usta słowa, których nie powiedziałem. Bo ja powiedziałem, bo mogę powtórzyć to dzisiaj na tej komisji, po posiedzeniu, że jeśli byście wysłali do opiniowania 70 zł, to może, podkreślam, może, nie byłoby nas tutaj. A izbą nie jestem ja. Są wszyscy zgromadzeni tu rolnicy. I oni decydują też, jakie decyzje podejmujemy. Więc nie możecie tak robić. Teraz tutaj nawiążę się do kosztów związanych z produkcją rolniczą. To nie są tylko paliwo, nie nawozy, to jest też eksploatacja sprzętu rolniczego, który się porusza po gminnych drogach do pól. Ile dróg zostało zrobione nam, rolnikom? I pięknie. To każdemu, ja rozumiem, społeczeństwo jest potrzebne, są inwestycje, są potrzebne pieniądze, okej. Ale ile lat, mówię, cokolwiek było zrobione? Rolnicy swój wkład wkładają na to, żeby poprawić jakość tych gminnych dróg, nie swoich prywatnych, gminnych, gdzie gmina powinna to zrobić. I się nie upominamy do gminy, dajcie nam za to pieniądze, bo my składamy swoje pieniądze, gdzie mogliśmy zostawić to w budżecie domowym, dzieciom dać na przykład, a nie wydawać na drogi, gdzie musimy wywieźć kłody, musimy dojechać do tych pól i niszczyć. To są duże maszyny, oczywiście, ale one się też amortyzują. I jeszcze chciałem tak krótko, bo też nie chcę czasu zabierać, nie chciałem tutaj nawiązywać się, ale też muszę się odezwać na temat świętej pamięci pana Tomasza. Jak pan dobrze podkreślił, tylko pan Tomasz, jak był wójtem, nie podnosił podatku, tak? I jakoś tak był tym wójtem bardzo długo. Był otwarty dla wszystkich. I powiem jeszcze jedno. Jak był pan Tomasz, ja nie mam tutaj jakiejś urazy do pana, bo też no, polityka się zmienia, okej. Tylko mnie na przykład boli to, że jest taka sytuacja, że teraz jest problem cokolwiek, nawet pisma o drogi pisałem, to zostało echem ten. Jak się poszło wcześniej, to było załatwione i było to jakoś rozstrzygnięte, był to problem rozwiązany. A teraz jest albo to gminy nie dotyczy, proszę pisać do powiatu. Nie wiem, to było za tamtej kadencji.
Oczywiście, szanowni państwo, ta dyskusja tutaj, dyskusja, o której wspominał pan przewodniczący ponad tydzień temu na komisjach, która się odbyła przy współudziale i bardzo dobrze, tak, tutaj rolników, naszych mieszkańców, była potrzebna. Zawsze dyskusja jest potrzebna, ale trzeba powiedzieć krótko. To jest trudne.
Zarówno na komisjach, jak i tutaj dzisiaj na sesji. Dla nas wszystkich, bo dla was, dla nas, dla wszystkich uczestniczących w tym życiu samorządowym. To jest trudne zagadnienie. Waloryzacja podatków. Ja celowo używam sformułowania nie podnoszenie, a waloryzowanie. To jest rzecz bardzo ważna, szanowni państwo. Ja nikogo nie mam zamiaru pouczać, ale wszyscy doskonale sobie tak naprawdę zdajemy sprawę. Najgorszym, co może być, to jest przestój w waloryzowaniu podatków. Prosiłbym tylko o to, bo do tego zmierzam, żeby tutaj, jak pan radny odczytał petycję, nie wiem, kto tworzył tą petycję, to żeby nie zrzucał odpowiedzialności i tego ciężaru, tej trudności, o której mówię, tu na gminę, na nas. Bo to jest nie w porządku. To jest nie w porządku, bo zawsze musimy się kierować pewną ideą, o której powiedziała pani sekretarz, solidarności społecznej. Tworzymy wspólnotę ludzi zamieszkujących naszą gminę. I jak powiedział przewodniczący, waloryzowaliśmy podatki, co jest praktyką normalną i dobrym obyczajem dla przedsiębiorców, dla osób prywatnych, dla osób prawnych miesiąc temu na sesji. I waloryzujemy ten podatek dla rolników.